Hej, siema! E, witamy w naszej kolejnej serii. <clears throat> Tym razem jest to Halo trzy.
Ja jestem Takagi, a to jest kolejny let's play.
Tak, tym razem jest to strzelanka, co pojawiło się e, nowego w naszej... E, o madafaka, dobra.
E, zacznijmy start Soul, Soul Game.
<laughs> Tak.
A może po prostu lepiej.
Easy.
Mhm.
Chyba na... Myślę, że nie będziemy się trudzić nawet na normalu, ponieważ...
Szczególnie, że ja grałem tylko w pierwszą część Halo i e, chciałbym dodać, że właśnie osiągnęliśmy powyżej dwustu wejść, więc dziękujemy wam wszystkim naszym widzom, fanom, jeśli taki mamy.
Tak. Tak jest. Oczywiście, że mamy.
E, powiedzmy, że dawno nic, niczego nie nagrywaliśmy.
Chwila, przepraszam za ustawienie kamerki, bo...
Jeśli znowu obraz będzie się chwiał, jakby się nachlał, to sorry, ale wiecie.
Ta, powinno być. <laughs>
Pozdrawiamy gracza, gościa z kanału Gracz o Grach, który podejrzewam, że będzie oglądał to wideo, ponieważ miał sprawdzać nasze, na, nasze wideo. Więc pozdrawiamy go.
Tak. Spoko, gościu. Dobra, tak w ogóle nie wiem, czy jakoś jest...
E, ej, widać nas?
Ta, jest spoko, dobra.
To po... Dobra. O, widać jak to. Uf.
Wow, Jezu. Sorry za to w ogóle początkowe tu ustawienie, ale... Dobra, powinno być spoko.
E, wreszcie nie widać żadnego zasranego świata, więc wreszcie jest fajnie.
To jest.
Ponieważ udało nam się przetrwać.
Troszeczkę widać, ale już nie tak bardzo, ponieważ to jest pod innym kątem.
No właśnie. Mm. Dobra.
Telewizor stawiony. W ogóle jest, jeśli zauważycie, to się wydaje tak, jakbyśmy nagrywali z nagrywarki, a my nie nagrywamy z nagrywarki. I co? Haha. Dobra.
Hajs. Ale Miłosz, ten.
No dobra.
Zauważyłem po obejrzeniu wszystkich moich praści yy, nagrań, które ja nagrywałem, że mój głos, jak gadam wolno, jest lepszy. Postaram się gadać też wolno.
Tak.
Tak.
Dobra, przejdźmy do gry. <clears throat>
Tak. Mm.
W ogóle gra nie jest y, łatwa. Jest to... Nie jest to taka typowa strzelanka, że co ci stanie na drodze, to zabijasz. Jest też dużo elementów takich, gdzie trzeba coś odnaleźć, gdzieś pojeździć, poszukać. O kurde.
No, shut the fuck hell up.
E, dobra, kontroler mi się przypadkowo odłączył. Ta.
Przypadkowo. Hmm. Przypadkowo to my to możemy rzucić telefon.
Um, dobra. No teraz jest nasz jakiś tam, nie wiem, generał, ktoś, e, kto odpala nas.
Nie to, żebym coś mówił, ale y, gra mi się wydaje trochę za ciemna, jak patrzę z tej strony.
Nie wiem, no tam pograj chwilę. Tak, jest trochę za ciemna. Na pewno wejdziemy w ustawienia.
Spróbuj trochę osłonić. A nie lepiej osłonić?
I nie, bo wtedy będzie widać światło.
W sumie, mm, wejdę w ustawienia, y, Reset Mission, Privacy Close.
Y,
Nie możemy nic robić.
właśnie.
Y, se dobra, settings. Screen.
Yy.
Screen brightness to chyba to. E, high, y, damy higher.
Tak, to jest ustawienie. High. Tak, bo... Tak, teraz jest o wiele lepiej, o wiele.
No.
Tak jest najlepiej, tak.
Tak, tak, tak już jest.
Jest git, dobra, gramy.
Ewentualnie możemy dać jeszcze bardziej lepsze, żeby jeszcze bardziej, wtedy może być.
Nie, teraz jest spoko, teraz jest spoko, jest spoko, jest git. Dobra. <clears throat>
Um.
Nie, no ja nie rozwalę tego foja. <laughs> Co, dobra.
Mm.
Przejdźmy do życia, dziadusiu.
No więc strasznie brakowało nam nagrywania.
Bo nie nagrywamy już jakiegoś miesiąca, półtora miesiąca. Ponieważ po pierwsze, nie mieliśmy co nagrywać, po drugie, e, wszystko nam się cięło jak e, na złość. Po trzecie,
Y, nie mogliśmy przesłać plików z Miłosza.
po trzecie, bo nam się nie chciało. Po czwarte, stwierdziliśmy, że to nagrywanie jest takie trochę dziwne i kombinowaliśmy dla nowego ustawienia kamery. <clears throat> e, po piąte, właśnie dzisiaj wymyśliłem to ustawienie kamery, więc nagrywamy. Dobra, może przejdźmy tak porządnie do gry.
Mm.
Na razie same biadolimy jakieś głupoty. E, ta, najlepsze jest to, że długi okres grałem w FIFA i nagle zacząłem grać w Halo i myliło mi się ten... Myliły mi się ustawienia, klawisze, wszystko.
Klawisze.
E, no, oczywiście na padzie. My gramy na Xboxie.
Y, swoją drogą, y, może po prostu byśmy zrobili jakąś serię, nie wiem, jakąś bijatykę.
Ta, może, ale... E, no gościu, ile tego można sprawdzać?
Mm.
No, dobra.
Hmm.
Może wystarczy co. Dobra. E, z tego co pamiętam, to ogólnie e, atakuje tutaj nas jakaś plaga potworów i oczywiście trzeba ją zniszczyć. Ale nie wiem, jak kończy się ta gra, bo no po prostu nie grałem w nią aż tak. Przeszłem jakąś tam jedną osiemdziesiątą może tej gry. Więc
Co to jest? Hmm. No Jezu, ja mówię, że ja też niezbyt znam tą grę, bo jeszcze nawet nie grałem, więc to będzie moje pierwsze podejście do tej gry.
tak, ja, to jest jedna moja jedyna na razie seria z Halo, <clears throat> ale dobrze znam tą grę.
Mm.
I zastanawiam się, czy kupić sobie Halo czwórkę, ale jak kupię, to na pewno zrobimy z tej gry z Let's, let's Playa.
Let's play, nie? E, więc myślę, że z pewnością dzisiaj postaram się jeszcze coś nagrać.
Tak.
To jest jakieś innej gry. Swoją drogą, nie wiem, myślałem jak na, nad napisaniem nowego.
No dobra. Idziemy.
Hmm.
E, fajnie mi się to podoba w ogóle to ustawienie kamery. Właśnie to dziwne jest to w ogóle, że no właśnie e, to jest dość łatwe, bo <clears throat> tutaj jak się nie ma życia, schowamy się za drzewkiem, dwie sekundy, mamy całe życie i dlatego ta gra jest trochę łatwa dość, znaczy właśnie przez to jest łatwiejsza, ale ona nie jest łatwa tak naprawdę.
Automatyczna regeneracja.
O, mówię, do tej gry trzeba y, mieć cierpliwość.
Dodam, że ta gra wydaje się naprawdę ciekawa, więc myślę, że to będzie ciekawa seria.
Aha, i tutaj naprawdę to trzeba się ruszyć, na przykład nie można być takim typem gracza, gdzie e, no, zwłaszcza w strzelankach na przykład, że idziemy tylko za, je, no, za kimś po prostu, tu trzeba często się samemu ruszyć. Właściwie to w większości szans tutaj trzeba y, przejść samemu, bo y, tutaj oni nie zrobią pierwszego ruchu, to my praktycznie musimy tu nimi kierować.
Generalnie dodam, że cóż, mimo przez ten czas, jak mówię, grałem w FIFA, ja grałem w Neverwinter, przeszłem The Walking Dead. Swoją drogą Never...
Co ja nie przeszłem.
tak, swoją drogą Neverwinter jest bardzo dobrą y, grą online, R P G-iem. Może nawet byśmy z niego kiedyś coś nagrali. Jest to gra typ...
Mam pomysł, może nie zdradzajmy szczegółów.
Tak.
O... Bo ja zauważyłem, że ty tak zdradzasz szczegóły. Do, dobra, zajmijmy się grą. Jest jak ja tego nie lubię, jak my tak zaczynamy wchodzić w jakąś tam sobie gadkę, a nie w ogóle rozmawiamy o grze. Dobra, tu już nas atakują jakieś y, stwory. Właściwie to nie atakują, ale to my musimy je tutaj y, nawalać. E, dobra. Nie będzie z nimi większego problemu. Dobra, mam pomysł. Przejdę gdzieś tu i tu gdzieś może stąd będę ich... Nie, tu ich nie zaatakuję, bo... O, dobra, tutaj. E, oni tam idą, no dobra, to ja też. <clears throat> Dobra.
Hmm. Y
O kurczę. E, dobra.
jak widać, zjawi się statek tych, kos tych kosmitów.
Dobra. Hem.
E, grafika w grze prezentuje się naprawdę ładnie.
Tak, grafika jest dość ładna, ładna.
I myślę, że jak na e, grę pobraną z Games for e, Gold, to był chyba, nie wiem, dobra decyzja, żebym pobrał tą grę.
Tak, bardzo dobra. Dobra. Y, teraz tak naprawdę to idę tutaj.
Dodajmy, że pozdrawiamy naszych fanów, jeśli takich mamy.
No jasne, że mamy tam przecież samo dwieście wyświetleń się nie zrobiło, nie?
No powiedzmy. <laughs>
Tak. E, dobra, atakujemy tych stworów. O, dobra, chodź tu.
O, model przeciwników też są fajne.
Tam można tu zbierać bardzo duże bronie.
Mi... Mm, chwila. Y,
E, tu jest. E, tu są.
y, może tak, Miłosz włączy na, na chwilę menu, a sprawdzimy, ile już się nagrywa.
Nie, myślę, że ma takie potrzeby.
Ostatnim razem, jak tak mówiłeś, to nagrywaliśmy pół godziny side'a i nie mogliśmy tego wrzucić.
Tak wiem, no to, ale tym razem nie nagrywamy pół godziny na sto procent. Dobra, idziemy dalej.
Kurde. Ale mi gardło coś zasło.
Tak. E, dobra. Um. Szczerze mówiąc, jestem w dupie.
Rzuciłbym teraz jakimś tekstem, ale nie, nie chcę, żeby było, że kogoś obrażamy.
Dobra. Aha, dobra. E.
Swoją drogą, przypomniał mi się mój żart o tym, że y, świnie są w... Pamiętasz, co ty mi jeszcze powiedziałeś, że na tej mapce są świnie? Ja dodałem, że jak w polskim rządzie.
Dzień dobry. E, dobranoc.
Haha.
E, dobra. Mm. Zawalczmy więc.
Jednak y, nie traćmy upływu czasu. Nie wiem, to, nie wiem w co mówić zbyt w tej serii, jakoś nie znam tego zbyt dobrze. Grałem tylko w jedynkę.
Chyba jak skoczę, to się to nic nie stanie. Chyba nie.
Łop.
Dobra, chodźcie za mną.
Hopla.
Ludziska, trzeba ich tu z... No, coś zrobić z nimi.
Swoją drogą, y, mieliśmy kiedyś nagrać moją kolekcję gier.
No. E, dobra, na razie tu nie widzę żadnego, ale tu mi na mapce pokazuje, że tu jest parę takich ziomków, e, których tu trzeba zniszczyć.
Y,
Kurde, jak ja tego nie lubię. Tych z tarczami. Oni są najgorsi. Dobra, nawalamy! Wiem, jeps, jeps, jeps. Właśnie to jest fajny sposób jeszcze walenia takim sposobem, nie trzeba tu strzelać. Jest dobra, jak nie ma się naboi.
y, może zmianka, co?
O kurczę, chwila. Naprawdę. Na razie to nie da się tak... Kurczę, poczekajcie, trzeba tak sobie zregenerować, zregenerować życia.
Mm.
Spoko, regenerowało się.
Zapraszam osoby, które jeszcze nie widziały na, y, naszego filmiku testu nagrywania z P C.
Tak, polecajcie, komentujcie, lajkujcie, dawajcie suby, cokolwiek, subskrybujcie, właśnie mówię. Ta. Ym, hmm. Na razie nie mamy jakiejś tam zbytnej popularności, ale to się zmieni, obiecuję.
Wiesz, to nie zależy od nas.
Dobra. Tak, mówię wam, polecajcie, jeśli wam się podobało. Słuchajcie, to nie musi się wam podobać, ale może. Więc jeśli wam się podoba, to lajkujcie.
Tak.
Dobra, przejdźmy do tej gry, bo naprawdę...
Dawaj, piszcie komentarze, zadawajcie nam pytania.
Dobra. Na razie to zajmijmy się grą, co? E, co, na razie gdzieś spadłem.
Jak widzicie, zmieniłem nazwę mojego konta na Asku z jakiegoś tam z mojego imienia na Takagi.
O kurde, coś tu trzeba pewnie będzie zrobić.
Kurde, muszę sobie coś zebrać, bo tylko kompletnie dobra.
Mm. Fajnie jest też ukazywanie amunicji w tej grze.
Tak, bardzo fajne.
Dobrze, udajemy się z naszym oddziałem w głąb tej dżungli.
Eee. Dobra, mam tą lepszą broń.
E,
Dobra, ale w ogóle ten świat cały on jest dość fajny, bo to jest jakaś pół dżungla, pół coś.
science fiction.
Kurde, nie wiem, co to jest w ogóle.
Może wianka, co?
No to właśnie jest coś głupie. W ogóle ta broń mi się coś nie podoba. Dobra, no to smanka, to mi się nawala. Przecież dobrze znasz ustawienie.
No, no, no.
Dobra. Tylko radzę ci nie trzymać dłużej tego, bo to wtedy się robi bomba i zabiera kilka strzałów.
Na razie.
Dobra, idźmy.
E, czekaj, ogarnę zmianę broni. Jak się zmienia broń?
R B.
R B. Na razie chyba nie umiem.
A to na razie by nie można, bo to trzeba powiedzieć. O, teraz na przykład. No, R B. No teraz to nie.
R B. Hmm. Dobrze, chodźmy dalej. Hmm. Press X to equipment.
X.
Aha, fajnie. Hmm. Hmm. Generalnie przepraszam, jeśli będę lamił.
Ta, mów głośno.
Zdawało mi się, czy widziałem takiego małego laga. What the fuck? What the f...
Eee.
What?
Nie wiedzieli, że takie coś jest?
To się nazywa schiza. Schizofrenia to się nazywa, to bym... Nie wiem.
Tak.
Wysłał tego gościa do, do psychiatry, ale dobra. Chodźmy dalej. Nie widzę żadnych wrogów. Stawię tarczę, jak tylko zobaczę kolejnego wroga.
Dobra, wiecie co? Yy...
Sprawdźmy, ile już nagrywamy. Żeby nie wyszło znowu.
Dobra, chyba na tym momencie tutaj zakończymy odcinek.
Dobrze, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak.
Zagrajmy w Halo.
Dobra, siema.
Więc zakończymy to.
Nagraj. No i który... Poczekaj, poczekaj. E, pewno jak tym, to tym.